Halo, halo, yo, siemanko, z tej strony Krizu, a to jest taki drugi odcineczek, jak zarobić na Longcrafcie po raz pierwszy. Oto ja mój wyspeczkar, jeden z trzech, ale spoko. I ogólnie ja na początku też się zastanawiałem, jak mogę zarobić łatwo i szybko. Szybko to jest mm, sprawa rozbudowania tego wszystkiego, ale na samym starcie lecicie sobie na e, kopalnię, na spawnie. Lecicie sobie tutaj od razu w lewo, odbijacie, nie każdy o tym na pewno wie, bo jednak wiecie, gracie, nie każdy grał, o, Metina, nie każdy wie może o tym. I lecicie cały czas i tutaj macie taką piękną wieżyczkę e, zbudowaną przez pewnie Turbo H M, bo się chwalił ostatnio w komentarzu. Macie górnika, spoko, spoko, ale nie wiem, czy wam to po, po prostu pokażę, bo wiecie, ludzie są w tej kopalni też. I tutaj normalnie znajdujecie takich ziomków jak górnik level pierwszy i z nich wam wydropi albo jakiś spawner, albo znajdziecie jakieś rudy diamentu, ewentualnie właśnie jakiś tam blok węgla na pewno. I oczywiście nasz upragniony, upragniona stoniarka. Tylko nie wiem, czy teraz go znajdę, ale to jest chyba mniejsza. Wiecie, po prostu on nas będzie podchodził, bił, coś takiego jak zombie, tylko takie bardziej zmutowane. No nie wiem, jak to nawet nazwać. Po prostu skapniecie się na pewno, jak on wygląda. I potem bierzecie na przykład sobie takiego murzyna Kerla, którego tutaj aktualnie nie ma, ale powiedzmy, i chłop przez całe życie kopie, nie? Ja teraz to sprzedawałem przed chwilą, więc takich e, trzech takich pojedynczych, znaczy podwójnych w sumie skrzyneczek, no coś koło tysiaka mi wpadło, no coś koło tego. A widzicie, on co chwilę przechodzi sobie kopie, wy podchodzicie, kradniecie, nie? I tak cały czas możecie chwilę postać na ławku, nie wiem, pokopać, tak, takie duperele, co nie? Ech, I ogólnie e, fly, fly, dobra. Nie, bo ja mam latającą świnkę, tak, taki dopalacz. I ogólnie na sam początek, wiecie, możecie, ma, dostajecie trzydzieści dolarów. trzydzieści dolarów nie jest to dużo, ale bierzecie sobie, kupujecie kaktusa, za chwilę wykopiecie z cobblestone'a e, sześć dolarów na na piasek i wtedy robicie taką pseudo kaktusiarkę i tak możecie cały czas. Fakt faktem, dużo ona nie zarabia, przed chwilą ściągałem. Było tutaj dziewięć staków, zarobiłem bodajże sto dwadzieścia dolarów. Ale widzicie, co chwilę jakiś kaktusik leci, ja przed chwilą cztery kaktusy zebrałem, nawet nie wiem skąd. I ogólnie jeszcze spoko sprawa jest taka, że zaraz wam powiem, co możecie zrobić, żeby wygrać e, spawner rudy stopnia pierwszego. Ale to musicie jeszcze chwilę poglądać, bo wam zaraz powiem. A w tym momencie, widzu, zasubskrybuj ten kanał, bo pięćdziesiąt procent z nas, w sumie to z was, nie subskrybuje tego kanału, także kliknij na dole przycisk subskrybuj, a i żeby zrobił się szary, nie? To jest dla mnie ważne. A i teraz ogólnie mm, tutaj zboże mi rośnie, tutaj jakieś ziemniaki, nie ziemniaki, co nie? I z tego też idzie dosyć ładnie zarobić, nie? Ogólnie każdy może powiedzieć, no może zrobić półautomatyczną, nie będziesz musiał tego niszczyć ani nic. Ale od tego jest coś takiego jak e, farma poziom drugi. On zbiera i sadzi automatycznie nam plony. Fakt faktem nie wiem skąd to mam, bo to przyniósł mi Awirek, także <laughs> ja nie wiem. Ale coś tam zbiera, coś tam śmiga. I jeszcze tam są marchewki. No i tutaj oczywiście e, melony. Melony też są spoko, bo też ładnie można na nich zarobić. Zaraz wam powiem, ile zarobiłem z, a, z saka siedmiu. Myk. To jest niby tam parę melonów, ale zarobiłem kolejne trzydzieści dolarów, czyli zarobiłem na jakieś cztery, cztery piasku, cztery i tam jedna czwarta piasku jakoś. To już hello, spoko. Także też by się opłacało robić e, taką meloniarkę. No ale to wiadomo, potrzeba jakieś obserwery, jakieś tłoki i tak dalej, i tak dalej. A na sam start to właśnie taka kaktusiarka. Hmm. Także w tym momencie, jeśli chcecie wygrać e, spawner rudy stopnia pierwszego, musicie mieć subskrypcję publiczną, lajka i napisać komentarz, e, o której porze dnia to oglądacie. Plus do tego wasz nick z Longcrafta. Bo wiecie, muszę jakoś z wami, z was znaleźć na Longcrafcie. A widzicie, tutaj sobie kopię taki fajny murzynek. O, i jedno co zauważyłem, to jeszcze fajnie się zarabia na szkatułkach. Bo wiecie, tutaj jakiś gold, tutaj jakiś, o, do pola spawnerów. Tutaj nie wiem co mi dropło.
Tutaj też nie wiem, co mi dropło, ale mniejsza. O, i Ender Chest, mała sakiewka, aby otworzyć coś tam. W sumie zobaczę. O, i gąbka. Gąbka jest po to, żeby były punkciki. Już mam ich tu pięć. Także myk. Jest też szósta. Myk. I losowa sakiewka. tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery. Opłaca się? Opłaca. Jestem dwa koła do przodu. Także co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie. I pamiętajcie o tym, że o godzinie dwunastej w poniedziałek, środę i piątek są odcinki. Także wiecie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Także yo!